Witajcie widzowie, z tej strony Macieejo. Dzisiaj chyba wasza ulubiona seria na moim kanale, czyli analiza powtórek widzów. Być może to właśnie dzisiaj twoja powtórka zostanie oceniona. Często widzowie mnie pytają, jak mogą wesprzeć mój kanał, nie wydając zupełnie pieniędzy. Pojawia się taka okazja. Pierwszy link pod tym filmem to jest link do pobrania gry. Pobierasz gierkę i to wszystko. W ten sposób dokładnie wspierasz mój kanał bez wydawania pieniędzy. Więc osoby zainteresowane zapraszam. Pierwszy link w opisie i pierwszy link w komentarzu. Z góry dziękuję i zapraszam na materiał. Pierwsza powtórka będzie powtórką gracza Hursarz, który poprosił mnie o analizę. Zaczynając od najważniejszej sprawy, mamy 10. tiery, mapa Martwy Tor, gramy Karo. W naszym teamie jest jeden Magic Lightcik plus my. W teamie przeciwnika jest TVP i Batchat, więc sytuacja jest mniej więcej wyrównana. Ale co jest ważne, przeciwnik ma tak mobilne czołgi ciężkie, że tak naprawdę Beczka, Chieftain, Koncept i Kran, każdy z tych czołgów może przyjechać na medownię. Tak samo Su-122. Te czołgi są na tyle mobilne, że nie jest to dla nich żaden problem. Więc uważam, że w tej bitwie granie medowni agresywnie jest bardzo ryzykowne. Jest duża szansa, że ktoś pomoże medom. Nie jest to gwarant, ale jest duża szansa. W naszym teamie jedyny czołg, który może nam pomóc, to jest prawdopodobnie lodówka. Raczej inne czołgi nie pojadą na medownię, bo są zbyt wolne i nie będą ryzykować. Zobaczmy, co zrobi w tej bitwie Hursarz. Jeśli chodzi o mnie, na początku tej bitwie zagrałbym defensywnie, żeby zebrać informacje, gdzie są ciężkie rywale. Dopiero wtedy bym podjeżdżał medownię. Zobaczymy, jaki plan na to ma Hursarz, jak tą bitwę przeanalizował. Co widzimy po pierwszych 10 sekundach? Nasze wszystkie ciężkie jadą na ciężkie. Niszczyciel tak samo, jedzie do rogu, więc na medowni jesteśmy tylko we dwójkę. I z mojej perspektywy to już jest pierwszy błąd. Wiadomo, to nie musi być błąd, ale to jest ryzyko. Niepotrzebne. Bo Hursarz jedzie w ciemno agresywnie do przodu. Jeśli tu przyjadą ciężkie i szybko nie ucieknie, jest na pewno trupem. Na ciężkich dostaje jeden czołg spota, więc wiemy o tym, że koncepta tu już nie będzie. Pytanie, co z beczką, Chieftainem i kranem. Te czołgi wciąż mogą się tutaj pojawić.
Mamy Chiefa, ok. Jeszcze dwa czołgi. Jest beczka. To właśnie o czym mówiłem. Beczka jest na tyle mobilna, że rozgrywanie medowni dla niej to nie jest żaden problem. I żeby nie było, ja tą powtórkę widzę tak samo pierwszy raz jak wy. Ja tej bitwy nie znam, nie wiem, jaki jest przebieg i nie wiem, jaki wynik zrobi Hursarz. Po prostu poprosił mnie o analizę. Hursarz ma spota, więc powinien zakładać, że tutaj również jest TVP i Batchat, czyli przeciwnik ma trzy czołgi na medowni i już ma czołg przewagi. A do tego Chieftain dojeżdża również na medownię. Te wychylenie się jest totalnie niepotrzebne, totalnie głupie. Dlaczego? Wychylasz pod wcelowany czołg, nie mając pancerza, a do tego wystawiasz się dla prawej strony mapy. Zobacz, jak tam czołgi cię widzą. Jesteś tak wysoko, że praktycznie nic cię nie zasłania. Tutaj czołg stąd cię widzi. Tutaj coś możecie widzieć. To jest bardzo ryzykowne i bardzo głupie. Nie robiłbym tak. Jeśli chcesz robić super wyniki, to najważniejsze jest to, żeby zadawać uszkodzenia za darmo. Czym więcej takich uszkodzeń zadasz, tym lepszy wynik zrobisz. Nie da się zrobić super wyników, wymieniając się z przeciwnikiem pestka za pestkę. Bo wtedy zrobisz prawdopodobnie podobną ilość do swoich punktów życia. A to nie jest dobry wynik. No i patrz, minęło już półtorej minuty bitwy i czołgów ciężkich przeciwnika naprawdę mało ma spota, tak samo niszczycieli. Dalej nie wiesz o tym, gdzie jest kran, gdzie jest SU i gdzie jest TVP. Ja naprawdę bym się wycofał, bo lada moment te czołgi mogą na was wyjechać. Szczególnie, że na minimapie zobacz, jak twoje cztery czołgi grają agresywnie. Naprawdę na ciężkich nie ma za bardzo przeciwnika. Mamy krana w rogu, okej, kran dostał spota, ale patrz, jak oni grają defensywnie. Prawdopodobnie gdzieś tutaj na medowni jest mnóstwo czołgów i zaraz na was wyjadą. Tak zakładam, tak to wygląda na razie. A wy stoicie razem agresywnie, nie mając tutaj szans. Bo wiecie o tym, że tutaj są prawdopodobnie trzy czołgi. I Chieftain może w każdej chwili dojechać. A wy jeszcze podjeżdżacie. Jednak Chieftain gra na midzie, walczy z waszymi ciężkimi, więc to jest na razie spoko sytuacja. Kończycie koncepta. No i wyjeżdżasz na bata i znowu pestka za pestkę. Niepotrzebnie zupełnie. Gdybyś był twardy jak MK, takie wychylanie jest spoko. Ale ty nie odbijesz. Tutaj za szybki strzał nie przycelowałeś, mogłeś oddać na 100% lepszą pestkę. No i znowu pestka za pestkę. Znowu pestka za pestkę i tak naprawdę tyle, ile straciłeś, tyle oddałeś. A nawet jeden strzał mniej.
Zobacz, jak twój team gra agresywnie. Zobacz na minimapie po lewej, jak twoje czołgi są agresywnie. Jeśli oni grają tak agresywnie, to wy nie powinniście grać agresywnie. Jeśli przeciwnik odpuszcza ciężkie, to prawdopodobnie na medowni ma większe siły. A wy znowu podjeżdżacie, twój sojusznik również. I prawdopodobnie zaraz zginie. Tak, tutaj jest Su, tutaj jest Beczka, tutaj jest Batchat i na respie stoi TVP. Powinieneś jak najszybciej uciekać w tej chwili. Bo jeśli twój zginie, a na pewno zginie, to oni pojadą również po ciebie. A ty jesteś tylko na dwa strzały. Mamy Su, ty masz pełny magazynek, to jest fajna okazja na oddanie uszkodzeń. Tylko jak dostaniesz spota, to będziesz trupem. Twój team wygrał ciężkie, dojeżdżają ci pomóc. Fajny strzał, ale bacik na górze, bacik, który macie na dwa strzały. Jeśli wyjedzie, będzie kaplica. Masz krana w rogu. Darmowy damage, tylko przyceluj. Z wyprzedzeniem. No, dobra. Tutaj ładnie wycelowane, ale trzymasz pestki. Chcesz doładować więcej? Okej, rozumiem. Masz 2200 na koncie. Beczka się od ciebie odbija, proszę bardzo. Szansa na drugi strzał. Okej, no i teraz już nie możesz ryzykować. Jesteś na strzała. Masz już w miarę fajny wynik. Beczka wyjeżdża ci pod celownik, dobita. 3300. No i 155 punktów życia. Tutaj ryzyko jest niepotrzebne. Pamiętaj o tym, że kran jest w rogu na fullu. Nie walcz z Su, tylko szukaj bicia w krana może. Bo Su tu jest jakieś półtorej strzału, a tam kran ma naprawdę dużo HP. I być może ty go teraz widzisz. No, widać go było. Cały czas go było widać. Dopiero teraz się schował. Dobra, jest Su. Tam jest wrak, trochę ci zasłania. Su dobity, no i został kran w rogu. No i zobacz, w tej bitwie zrobiłeś dobry wynik, ale uważam, że tutaj było sporo szczęścia i rywal zagrał źle. W większości takich bitew powinieneś zrobić dwa razy mniej, gdyby twój przeciwnik chociaż trochę ogarniał. Bo oni odpuścili ciężkie, mieli bardzo dużo czołgów na medowni, a mimo to tego nie spuszowali, mimo że mogli. Nic nie stało im na przeszkodzie. Więc tutaj ich błąd i ty to wykorzystałeś. Ale uważam, że ta bitwa naprawdę jest dużo do poprawy. Teraz masz krana, jeszcze może oddasz jeden strzał. Pyk. Kto odda pierwszy strzał? Twoi dobijają. 3700. No i wynik fajny, ale w bitwie naprawdę wiele do poprawy. Najważniejsza jest analiza bitwy. No i oczywiście nie zbieranie pestka za pestkę. Bo teraz to się spoko, teraz to się upiekło. Przeciwnik tego nie wykorzystał. Ale w większości bitew przy takim samym rozjeździe gwarantuję ci, że twój przeciwnik nie da ci tak postrzelać.
Kolejna powtórka jest od gracza I am Czołgista. Zapytał mnie, co mogło tu pójść lepiej. Bitwa na Batchacie. Zobaczmy. Mamy mapę Molendijk, więc to jest dobra mapa dla Lighta, dla Meda. U nas w teamie jesteś ty na bacie i TVP. Przeciwnik ma STBK i Sheridana, więc powiedzmy, że sytuacja jest wyrównana, ale macie dwa magazynki i to jest duża przewaga. Dlaczego? Bo jeśli dojdzie do walki, gdzie wyjedziecie oboje na siebie wszyscy, to wy szybciej skończycie jeden czołg, jeśli go sfokusujecie. I wtedy zostaniecie dwóch na jednego i na pewno taką walkę wygracie. Więc to jest pewna przewaga. Tylko trzeba to dobrze wykorzystać. Przeciwnik ma FV 215B, ma dwa krany i Rhino. Te czołgi na spokojnie mogą przyjechać na medownię. To nie jest dla niej żaden problem. U was w teamie z mobilnych czołgów 260 i 7 i kran, więc też nie jest źle. Ale macie jednego niszczyciela więcej. Na co też warto zwrócić uwagę, nie każdy o tym wie, ale jeśli ktoś gra turnieje i ogarnia lepsze klany, to przeciwnik ma Godzillę w klanie SQD1. Bardzo mocny klan, jest bardzo duża szansa, że ten gracz ogarnia i będzie dużym zagrożeniem. Nie wiem, czy o tym wiesz? Ja wiem i w tej bitwie bym szczególnie na to uważał, bo to jest prawdopodobnie najtrudniejszy rywal w tej bitwie dla ciebie. Najbardziej groźny. Nie ze względu na to, jakim czołgiem gra, tylko ze względu na to, jaki gracz gra tym czołgiem. Naprawdę doświadczony. Twój team jedzie do miasta, więc ja na twoim miejscu bym już nie jechał tak agresywnie. Dlaczego? Tutaj z medowni jest może nie całkiem, ale ciężko jest uciec. Jeśli ktoś cię spotnie, jeśli ktoś podjedzie, to wtedy przy ucieczce możesz dostać od środka uciekając. A wy stoicie tak, że praktycznie nic nie spotujecie. Przejeżdżasz bokiem, trochę środkiem, ale nie dostałeś spota, jesteś lightem, to jest twoja przewaga. No i co? Twoje czołgi są w mieście, tam jest pusto, więc przeciwnik będzie na medowni. I teraz pytanie, czy lepiej to bronić, czy lepiej wrócić do miasta? Ja na tej mapie zazwyczaj stoję gdzieś w krzaku z tyłu i po prostu osłaniam moich, którzy jeszcze z tej medowni nie uciekli. Ty decydujesz się na podjazd na medowni. Jest to ryzykowne, ale może się udać. Dlaczego? Bo w mieście dostał spota kran. Tak samo na respie FV. Więc ty już wiesz o tym, że dwa czołgi ciężkie na pewno na medowni nie przyjadą. Zostaje tylko STB na medowni, potencjalnie Rhino i drugi kran. Więc jakaś tam szansa na wygranie medowni jest.
Masz tutaj TVPK, niszczyciela z tyłu. Jeśli mu pomożesz, to być może to wygrać. Tylko musi ci polosować. Masz 3 pestki, oj, zabraknie jednego strzału. Dokładnie. 63 punktów życia, TVPK staranuje? Staranował, ale się nie udało. Ale dobra, medownia opanowana, brawo. Dobry ruch. Szkoda, że wasz TVPK zginął. Nie musiał wyjeżdżać, nie miał pestek. On wierzył w to, że go staranuje po prostu i się tym razem nie udało. Dobijasz STBK. W mieście aż 4 czołgi mają spota. Godzilla, Kran. Tutaj na respie FV, więc medownia jest pusta. Trzeba ich powoli domykać. W mieście jest 6 czołgów. Tutaj gdzieś był FV. Musisz uważać, bo ten czołg jest dla ciebie bardzo, bardzo groźny. On na HEK-ach bardzo szybko cię spompuje. No i teraz sytuacja jest tragiczna. Dlaczego? Ty nie możesz sam wyjechać na FV, bo FV zmasakruje cię z HEK-ów. W twoim teamie są 2 czołgi na respie, które bronią się, a 5 przeciwników, albo nawet 6, nie, w sumie 5, puszuje ich. Nie mają szansy przetrwać. Prędzej czy później zginą. Twój niszczyciel na medowni, powiedzmy sobie szczerze, nie robi nic dobrego. W tej sytuacji widzę dwa rozwiązania. Albo dojeżdżasz do mida i wjeżdżasz na plecy dla rywala, farmisz od boku, albo z twoim 268 puszujecie FV. Tylko problem jest taki, że FV z tego co mi się wydaje ucieka. I zanim go dogonicie, to wasze miasto może zginąć. Więc ja teraz na twoim miejscu bym podjechał pod mida, oddał magazynek w bok rywala i po prostu uciekał do twojego 268. Z nim jeszcze trochę będziecie mogli nafarmić. Ale w mieście twój team według mnie bardzo szybko padnie. Zobaczmy to, co ty zrobisz. Dojeżdżasz do miasta przez kapa, więc dajesz pewną informację, ale ciężko było ci to ominąć. Jednak wracasz na respa, okej. Chcesz bronić tego? Nie, jednak medownia, okej, okej. Trochę czasu na tym straciłeś. Zobaczymy, co zrobisz, bo jakby tutaj czas działa na waszą niekorzyść, bo twój team prędzej czy później zginie w mieście. Czym więcej rywal będzie miał czołgów, a tym mniej, to ciężej będzie wam wygrać i zrobić dobry wynik. Szczególnie jak grasz lightem. No i jest FV. Jest FV, twój 268 jedzie. Czołgi w mieście padają. Ten FV chce z tobą walczyć. On chyba nie jest świadomy, że tutaj jest 268 i to jest okazja dla was. 2 na 1 na spokojnie go porobicie, tylko musisz zrobić wszystko, żeby nie zbierać. Musisz zrobić wszystko, żeby to właśnie twój 268 zbierał. Udaje się. Pierwsza pestka jest oddana w twojego niszczyciela. Fajnie go trakujesz, przedłużasz pięknie, uciekasz przed wieżą. Pięknie zagrane. 4 pestki dałeś za darmo. 268 teraz da pestkę. No i ty zaraz dobijesz, 5 sekund. Pięknie omijasz FV.
Teraz dobicie, super. No i zostaliście 2 na 5. Według mnie nie macie prawa tej bitwy wygrać, ale możecie chociaż coś z tej bitwy wycisnąć. Uszkodzenia cały czas są do zrobienia. Chociaż w sumie, czy nie macie szansy wygrać? Przeciwnik jest mocno bity. Macie szansę. Ten magazynek masz praktycznie każdego rywala. To jest naprawdę duża szansa. Jest Rino, jedna pestka, druga pestka. Brawo, oddał strzał. Okazja dla ciebie. Dobijesz go, super. Tylko w tym czasie zginął twój sojusznik. Zobacz, jak ty zagrałeś fajnie, a jak 268 zmarnował swoje punkty życia. Zamiast wrócić do ciebie, zagrać razem, to on mając ponad 1000 życia po prostu te życie oddał. No i ty, sam na trzech, masz bardzo trudny orzech do zgryzienia. Dlaczego? Bo to są magazynki. Kiedy spotkamy ISA 7 i w nas nie trafi, to przez 10 sekund około jest bezużyteczny. A jak kran w nas nie trafi, to ma dwie kolejne pestki, żeby do nas strzelić. I to jest właśnie przewaga magazynków. No i jaki ty masz plan? Ja na twoim miejscu bym starał się złapać Godzillę, bo jeśli ona nie trafi, to wtedy możesz ją sfarmić. Z kranami będzie bardzo ciężko. Masz dużo czasu, więc na spokojnie. Jest Godzilla. No, masz go na magazynek, tylko musisz wszystko przebić, wszystko trafić. No i dawaj, nie masz spota. Oj, szkoda tego strzału. Widać, że twój celownik trochę tak nieczysto chodzi, więc według mnie grasz na taczu. Jest Godzilla, no, no. 3 strzały potrzebujesz. Wykorzystaj to, no. On wychyli pierwszy trakiem, możesz go strakować. Dobry strzał, dawaj, dawaj. Dwie pestki. Pamiętaj o tym, że kran był na medowni jeden. On na ciebie jedzie. Czym dłużej będziesz stał, tym przeciwnik zbliży sobie dystans. Oj, Dink, masz teraz dwie szanse, nie możesz żadnej zmarnować. Musisz zebrać, bo tutaj będzie ciężko bez zebrania. Prowokujesz go ładnie. Czy odda strzał? Oddał strzał! Tak doświadczony gracz oddaje strzał w domek. Dobijasz go? Brawo, pięknie. Pięknie go zbejtowałeś. Minuta 20 do końca. Jeden czołg na kapie. Pytanie, gdzie jest drugi. Jechał w kierunku medowni, więc może być już na twoich plecach. Nie masz czasu, żeby tą bitwę wygrać, według mnie, ale masz czas zrobić jeszcze jeden magazynek. Nawet jeśli kran wyjedzie na ciebie, to zanim odda 3 pestki, ty powinieneś oddać swoje 4.
Masz 4200, możesz mieć około 5000. Nie widać krana, kran stoi głębiej. 60 punktów. Oj, ten kran cię spotnie. 45 sekund. Ja na twoim miejscu bym już po prostu starał się zrobić damage, bo remis i tak będzie. A porażka i remis to jest to samo. A możesz zagrać pod uszkodzenie. Możesz zrobić 5 koła. Tutaj fajnie ich wymanewrowałeś, pojechałeś w prawo, zniknąłeś, zawróciłeś, pięknie. 10 sekund, wyjeżdżasz. Jedna pestka, druga pestka, no jeszcze dwie oddasz. Raz. Oj, tutaj szkoda dinga. Na twoim miejscu bym w tej sytuacji po prostu oddał pewny strzał i zginął, bo ty i tak zremisujesz. A remis i porażka to jest to samo w statystykach. Pamiętaj o tym. Bo teraz to zremisujesz, masz prawie 4900, 5 koła, ale co z tego, że zremisowałeś i przeżyłeś? Jeden strzał więcej byś oddał, nie? Ogólnie bitwa całkiem fajna. Widać, że myślałeś, co tu robić, próbowałeś, fajnie zbejtowałeś Godzillę. Jedynie szkoda tego czasu, jak twój team ginął w mieście, że nie został wykorzystany. Ale rozumiem, że czekałeś na swoje 268. Myślę, że jakbyś oddał strzał jeszcze jeden w krana, to byś miał MK. Więc taka nauczka na przyszłość, więc że jak masz remis pewny, to porażka nic nie zmienia. A jeden strzał więcej byś zrobił i więcej expa by było. Jeszcze byś kapa zbił. Zadałeś mi pytanie, co mogło pójść lepiej. Szczerze, do ciebie nie mam praktycznie żadnych zarzutów. Po prostu twój team zagrał źle. Rozdzielił się, przegrał w mieście. No i tak to wyszło. W tym materiale to już wszystko. Jeśli chcesz, aby twoja powtórka została w przyszłości oceniona, na moim Discordzie masz kanał powtórki. Tam wrzucasz swoją powtórkę, opisujesz i być może również twoją powtórkę obejrzę. Link do Discorda masz w moim opisie.